Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach z Zapiecka. Dzisiaj chciałem zaprezentować nasz nowy eksponat, który niedawno trafił do naszej Izby Regionalnej dzięki panu Łysakowi z Rzepiennika Strzyżewskiego. Bardzo tutaj temu panu dziękuję za to, że zdecydował się przekazać ten eksponat do naszej Izby Regionalnej. Jest to wiertarka ręczna z początku dwudziestego wieku, wykonana w zakładach Stanisława Kronenbluma w Końskich. Był to bardzo duży zakład, który na początku dwudziestego wieku w tysiąc dziewięćset pierwszym roku został założony przez Stanisława Kronenbluma. Produkował maszyny rolnicze, wiertarki, odlewy żeliwne. Zatrudniał około siedemset osób, także bardzo duża fabryka. W, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy wybuchła druga wojna światowa, Stanisław Kronenblum uciekł na teren Związku Radzieckiego przed okupacją niemiecką. No, losy rodziny Kronenblumów tragiczne. Jego syn Józef zginął w Katyniu, został zamordowany przez właśnie N K W D. Także taka historia związana z tym eksponatem, że został wykonany właśnie w tej fabryce w Końskich. Dziękuję za uwagę.